Cześć, witam was ponownie na moim kanale. Z tej strony oczywiście Żywy Trup Zombing. Dzisiaj zagramy w grę Stick Ranger i ten film miał wyjść dopiero w przyszłym tygodniu, ale przez to, że na pierwszym filmie z Five Nights at Andrzej Cactus były tak duże wyświetlenia, ten film nagrywam teraz, czyli dzień po tym, jak go wstawiłem. Tak, zaskoczyło mnie sto wyświetleń na tym filmie. Znaczy, trochę mniej niż sto. Zaczniemy od wytłumaczenia, na czym polega ta gra. Może zacznijmy od tego, że stworzymy nowy świat. Ja tu mam dwa swoje stare prywatne, znaczy ten z pierwszym levelem jest mojego brata, a ten z dziewiątym jest mój. Nieważne. Zaczynamy nowy. He. I teraz trzeba stworzyć swoją drużynę. Ja trochę myślałem, myślałem, że zrobimy sobie dwóch ludzi z pistoletami. Musi być jeden z, pa z pałą, z kijem, yy, nieważne. I jednego... He. Tutaj pytanie, kogo możemy dać? He. Miecz... Postać z mieczem, czyli gla gladiator jest dobrą postacią, ale nie chcę go. Myślę, że weźmiemy anioła, ponieważ mój najlepszy team, który mam na telefonie grając, to jest postać z biczem, postać ten mag z tą kulką, postać z mieczem oraz snajper, ten z łukiem. A my tym razem zagramy sobie taką drużyną. I zacznijmy od tego, że odwiedzimy wioskę. Tutaj widzicie mapę, pokażę wam ją całą. Tak wygląda mapa. Nie przeszedłem tej gry nigdy. Wydaje mi się, że tu, o ten taki na samym szczycie tej góry tutaj taki szary zamek, to to pewnie jest główny boss, ponieważ najważniejszymi bossami są zamki. Teraz zaczniemy może, tu jest ekwipunek nasz. To jest, to są nasze postacie, nad nimi pojawia się taki żółty kwadracik, którym inspirowałem się tworząc niektóre swoje gry. Taka ciekawostka dla was. Poza tym mamy ich przedmioty. I na dole się jest, są jeszcze combo przedmioty, które zwiększają statystyki naszych postaci. I tu mamy jeszcze sloty w ekwipunku, w których mamy różne rzeczy. Zaczniemy od kliknięcia tutaj żółtego kwadracika tego, co się za, zaznaczył. Opening started. Stret. Dobra, zaczynamy. I nasze postacie tutaj widzicie walczą z glutami.
No i na tym polega cała gra. Oni walczą z glutami, różnymi przeciwnikami. Yy, ta gra nie jest taka łatwa, bo później ci przeciwnicy też zaczynają nas atakować. Tu widzicie, są, pojawił się taki domek. O, tu gdzie nakierowałem tym gościem z pistoletu. Tu jest taki domek. To to jest... Nie wiem, to jest cukier może coś, nie wiem co twórca miał na myśli. To leczy nasze postacie, może to jest ryż. No i gramy dalej. Jak postać wejdzie w ten next, tą tabliczkę na końcu, to idziemy dalej. O! Jak widzicie, z przeciwnika teraz wypadł miecz. Gdybyśmy mieli postać, która używa miecza, to moglibyśmy mu dać, bo to jest lepszy miecz niż ten startowy. A tu mamy jeszcze dwa S P. No to to są punkty do ulepszania postaci. Powiem tak. Ta seria pozostanie na kanale, jeśli przyna- znajdzie się na nim przynajmniej pięć łapek w górę. Jeśli nie, to nie będzie tej serii. Przy... Następny film z tej serii wyjdzie, jak będzie pięć łapek w górę pod tym filmem. Zaczniemy ulepszać nasze postacie. L P to jest zdrowie. Mag to jest magia. Dex to zgaduję, że jest defensywa, nie jestem pewien. I Strength to też nie wiem, co to jest. Yy, spróbuj... Wszystkim jak za zawsze pójdę tym razem w życie. I teraz można ich uleczyć, jak widzicie. Zbierzemy też pieniążek. Nie martwcie się, że ten miecz będzie nam zaśmiecać ekwipunek. O! A to, co teraz dostaliśmy, to jest rękawica. Jak widzicie, są, jest też czerwony taki uśmiechnięty glucik. To jest już mocniejszy przeciwnik. Po nim na tej planszy będzie tylko łucznik, jak go tak nazwałem, oraz boss. Taki papa Smurf duży. Łucznik jest niebieski i strzela takimi wielkimi kulami w nas. Zaraz go zobaczycie, bo z tego co pamiętam, on jakoś niedawno, niedaleko jest. No i idziemy dalej, jak widzicie. Ten film chciałbym, żeby trwał tak dziesięć minut. Jeśli nie zwróciliście uwagi, na górze też pojawia się pasek życia. To jest pasek życia tego wroga, którego aktualnie atakujemy.
Tak, bardzo mi się podoba ta mechanika, bo dzięki temu nie mamy całego ekranu zaśmieconego paskami życia wszystkich wrogów i musimy znaleźć, którego aktualnie bijemy. Tylko mamy na górze po prostu tego, którego bijemy. O! I teraz wypadł nam bardzo dobry przedmiot. Zbierzemy go aniołem, bo to akurat jest dla niego. I ten przedmiot to jest lepsza aureola, taka czerwona. I jak widzicie, teraz nasz anioł ma czerwone skrzydełka i wszystko czerwone. Jak widzicie, mamy też lepsze rzeczy do ulepszania. Tego ulepszymy w magię, ale resz-, resztę w życie. Dlaczego tego ulepszymy w magię? Ponieważ to jest postać, która robi różne aury naszym postaciom, powodując, że te postacie są lepsze. Gra nie jest moja, można ją be-, bez problemu kupić, to zapomniałem powiedzieć na, następ-, na początku filmu. I o, tutaj są same zieloni. I teraz, z tego co pamiętam, po tych samych zielonych dostajemy już łuczników przeciwko nam. I oni atakują dużo nas. nas. W ogóle nie pamię-, nie wiem, jakim cudem my tracimy punkty życia. Tak chyba nie powinno być. Bo my do nich nie podchodzimy, a oni atakują nas tylko, gdy do nich podejdziemy. <clears throat> Mamy całą drużynę takich postaci, którzy są na daleko i nie wiem, o ile to jest dobre. O, jak widzicie, tutaj teraz ten taki dziwny, k-, trójkątny, trójkątny kwadrat, chciałem powiedzieć. Nie bijcie mnie, jestem tylko człowiekiem. Tego, którego właśnie zabiliśmy, jak widzieliście, on rzucał takie kamienie w nas. I nie wiem, czym to jest spowodowane, ale nie jest to dobrze. Ym, no i nie wiem, co mam jeszcze mówić. Może nazwijmy jakoś nasze postacie. O, w ogóle kolejne punkty mamy moc tych ulepszenia. Ulepszymy wszystkich na życie, zrobimy z nich takich mega tanków, a tego na magię, bo on jest magikiem. Jak widzicie, dostaliśmy łuk. Nie mamy postaci łucznika, <clears throat> a tylko łucznik może używać tego przedmiotu. Wiecie co? Pokonamy bossa na tej planszy i kończymy to nagranie, ponieważ ja nie mam też za dużo czasu, żeby nagrywać, ponieważ mam swoje sprawy dzisiaj do załatwienia. Jak tylko skończę to nagranie, je wstawiam od razu i po prostu mam później swoje sprawy ważne do załatwienia. Wiecie, szkoła, nauka, te sprawy. No, niestety.
O! I teraz jak spojrzycie na tabliczkę tą na końcu planszy, to tam nie ma napisu next, tylko boss. I to już prowadzi nas do bossa. Czyli największego przeciwnika na tej planszy, najtrudniejszego, który jest dość mocny, jak ma się słaby team. Ja jak pierwszy raz w to grałem, miałem bardzo słaby team. Doszedłem nim do dwudziestego siódmego poziomu. Tym teamem doszliśmy, jak widzicie, do czwartego poziomu. No i atakujemy bossa. Boss to ten szary, to to szare bydle na końcu, które trzeba zabić i on, napra- on naprawdę nie jest łatwy, bo nawala takimi strzałami. Znaczy, nie w sensie, że dużymi, tylko w sensie, że dużo ich taki promień strzela. Zaraz zobaczycie. O, widzicie? Taki promień leci od niego. Film już trwa dziesięć minut. To dobrze, będzie można reklamy wwalić. Spróbujemy go rozwalić, żeby zginął. O, mało ma życia. No nie. Zawiodłem się. Zabili nam go. Zabili nam jego. Można go odrodzić za czterdzieści, ale on nie będzie miał pełnego życia. Za to jak teraz wyjdziemy, to tutaj ten biały kwadracik to jest wioska. I w tej wiosce mamy miejsce do leczenia. No nie, tylko nie to. Nie możemy się uleczyć, mamy za mało pieniędzy. Ale zaraz, w sklepie można jeszcze sprzedać to, co jest nam niepotrzebne. Właśnie to sprzedałem. I zarobiliśmy dużo. Więc się uleczyliśmy. I mamy sto pięćdziesiąt cztery pieniądze. Można by je było wydać na jakieś przedmioty, na przykład na to. Tylko że to jest za mało pieniędzy. Na razie nie stać nas na to. dwieście pięćdziesiąt to kosztuje. Brakuje nam dziewięćdziesiąt sześć pieniędzy. Ale wiecie co? Ja będę kończyć ten film na dzisiaj. Cześć, dzięki za oglądanie. Po prostu cześć.